Najnowsza niemiecka czarna technologia, środek zapobiegający zamarzaniu i zamarzaniu śniegu, pomoże Ci odmrozić szyby samochodu w 10 sekund. Wytwarza ciepło w oparciu o gwałtowny ruch cząsteczek elektromagnetycznych. Posiada wbudowany czujnik temperatury i uruchomi się natychmiast po wykryciu lodu w samochodzie. Z łatwością uzyskaj wszechstronne odśranianie w zakresie 360 stopni. Ten czujnik zawsze chroni Twój samochód przed zimnem, nie uszkodzi nadwozia, jest odpowiedni dla każdego modelu samochodu i może być używany w dowolnym miejscu samochodu. Ma również bardzo długą żywotność baterii, wykorzystuje zasadę energii słonecznej, nie wymaga ładowania i może automatycznie monitorować temperaturę i stan pojazdu oraz automatycznie przestaje działać po rozmrożeniu. Oszczędność energii i ochrona środowiska, skutecznie zmniejszając zużycie energii i oszczędzając zużycie energii. Ma dużą trwałość i wysoką niezawodność. Może być używany przez 10 lat bez żadnych uszkodzeń w różnych trudnych warunkach pogodowych. Jest kompaktowy i bezpieczny. Producent ma dziś specjalną ofertę: rabat o połowę dla pierwszych 100 klientów, darmowy okres próbny, dożywotnia gwarancja, jeśli przegapisz, nie będziesz mieć już takiej szansy.